Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Dzień dobry, cześć. Wszystkich Państwa serdecznie witam. Jest to dzisiaj taki krótki odcinek i pokażę Wam, jak dla swoich dzieciaków albo dla siebie, albo dla męża zrobić owsiane ciasteczka bezglutenowe albo glutenowe, jak odpowiem w trakcie, jak podmienić składniki. Ale dzisiaj skupimy się na bezglutenowych ciasteczkach owsianych. No i przygotuję to całe od pokazania wszystkich składników. Oczywiście znowu nie będzie nigdzie napisane, jaki jest udział jakich składników. Wszystko powiem w trakcie filmu. Tylko dla wnikliwych, którzy będą oglądać, będą notować, a kto nie ma na to czasu, to niech czasu nie traci, bo ja nie żyję w świecie McDonald's, tylko żyję w moim świecie, który jest spokojny, wnikliwy, wytrwały i do takiego świata zachęcam, a wszystkich niecierpliwych serdecznie żegnam. Do zobaczenia innym razem. Dzisiaj będą ciasteczka owsiane. Pokażę je od początku aż do upieczenia. Pokażę, ile z takiej porcji ciasteczek wyszło, jak je formowałem. Zachęcam do wnikliwego słuchania i do notowania. Także startujemy. Bierzemy ołówek, kartkę i notujemy. Do pojemnika w mikserze wrzucamy 400 gramów masła. 400 gramów masła i 200 gramów trzcinowego cukru.
Jak już mamy wstępnie pomieszane masło z cukrem, dodajemy cukier waniliowy, ale zwróćcie uwagę, nie cukier wanilinowy, który kupujemy w sklepach, bo to jest syntetyczne. Zauważcie, że tam nie pisze cukier waniliowy, tam pisze cukier wanilinowy. To nie ma nic wspólnego z cukrem waniliowym. Jak ja robię cukier waniliowy? Cukier trzcinowy i sporo lasek wanilii z Madagaskaru Bourbon i to się maceruje cały czas. Rok, 2 lata. I tu mam cukier i laski z wanilii. Więc to zawsze i w tych moich wypiekach, które ja robię, tego wsypię 3 łyżeczki cukru waniliowego na bazie cukru trzcinowego. Można też użyć, robię taki koncentrat i to warto sobie zanotować. Do butelki spirytusu daję kilkanaście lasek wanilii bourbon i maceruje się to już teraz od 1,5 roku. Najlepiej, żeby się macerowało 2 lata. Tu jest, zrobiłem to 3 lipca 2021 i mamy tu koncentrat wanilii z lasek wanilii. Daję odrobinę, ale można nie dać, można pominąć, więc to, ale lepiej nie dać nic, niż dać cukier wanilinowy. W trakcie otwieramy mikser i szpatułką jakąś przydrapujemy ze ścianek, żeby nam się to wszystko nie zostało przylepione tylko na ściankach, ale żeby wróciło to z powrotem na dno naszego kociołka w mikserze, jakikolwiek by to był. Ja akurat mam takie. Ubijamy masło z cukrem trzcinowym.
Pamiętamy, było 400 gram masła, 200 gram trzcinowego cukru, 3 łyżeczki waniliowego cukru i teraz czas na powolne dodanie dwóch dużych jajek bio albo chociaż z wolnego wybiegu od szczęśliwych kur. W trakcie miksowania miksujemy tak długo, aż nam się napowietrzy masło najpierw z cukrem, a później z powoli dodawanym jajkiem. Pamiętamy, jajek daliśmy sztuk 2. W trakcie, kiedy nam się to ubija, mamy płatki owsiane, które bezglutenowa mąka jaglana 100 gramów. Wsypujemy to do tych płatków. Bezglutenowa mąka ryżowa 100 gramów. Wsypujemy do płatków. Teraz mamy taki miks. Płatki i dwa rodzaje mąki. Te mąki bezglutenowe możecie sobie dać według własnego uznania. Może to być mąka z quinoa, mąka sorgo, jakie tam w domu macie, to nie będzie miało większego znaczenia. Najważniejsze są bezglutenowe płatki, które ja używam, certyfikowane jako bio i jako bezglutenowe. Dajemy szczyptę soli. U mnie akurat to sól morska. Dajemy małą łyżeczkę sody.
Dajemy 8 gramów proszku do pieczenia i u mnie to jest proszek do pieczenia z kamienia winnego organiczny. Nie używam proszku do pieczenia zwykłego. 8 gramów. Ja jednak zachęcam, żeby wszystko ważyć. Jeśli chcemy w domu piec, tych może przepisów tu będzie u mnie przybywało, zaopatrzymy się w potrzebny sprzęt, bo waga jest bezwzględnie potrzebna dla domowego piekarza, dla domowego cukiernika. Bez wagi takie robienie na szklanki, na łyżki, na oko, no to jest kiepski wybór. I teraz tak, dodam jeszcze łyżeczkę cynamonu. Można pominąć cynamon, nie musi go być. I tak oto w tej misce szklanej mamy teraz mieszankę płatków, dwóch rodzajów mąk, cynamon, 8 gramów proszku do pieczenia, mała łyżeczka sody. I te suche składniki możemy sobie zupełnie osobno pomieszać. I dodaliśmy już wszystkie składniki. Czyli dwa rodzaje mąki, płatki, cynamon, trochę sody, trochę proszku do pieczenia. Wcześniej było powiedziane dokładnie ile. I uzyskujemy taką mieszankę suchą. Tu już prawie mamy spienione masło z cukrem trzcinowym i dwoma jajkami. Zajęło nam to wcale nie tak dużo czasu, jak widzieliście. Myślę, że czas przygotowania będzie około 10 minut. Masło się dobrze stablerowało z cukrem i z jajkami. Czas na suche składniki. Wsypujemy je wszystkie naraz albo po trochę, jak komu wygodnie. Nie ma to większego znaczenia. Zamykamy nasz mikser i włączamy wolne obroty. Masa tłuszczu z cukrem połączy się z tymi suchymi składnikami.
I tak naprawdę to jest wszystko, co jest potrzebne, żeby przygotować surowe na razie ciasto na owsiane ciasteczka dla dzieci, dla wnuków, dla gości, dla chorych na celiakię, dla osób z wykluczeniem glutenu i nietolerancjami. Nie było tu mleka, ale były jajka i masło, więc wegańskie to nie jest. Zwróćcie uwagę, jaka jest konsystencja tej masy. Jest to dosyć sztywne, widzicie? Jak się martwicie, czemu ja to czyszczę palcami, to się nie martwcie, bo wy tego nie będziecie jedli, tylko ja. Nasze ciasto tak naprawdę jest już gotowe. Czyli potrzebujemy trochę czasu, żeby mąka i płatki zaabsorbowało trochę wilgoci z tłuszczu i z jajek, żeby nam ciasto trochę zastygło. Bardzo ważna uwaga dla oglądających. Przepis, który tu podałem, jest mój, autorski, więc to, co dzisiaj pokazuję, jest dla użytku domowego osób, które z tego nie żyją. Czyli nie jest to przepis do użytku komercyjnego. W domu można piec bez pamiętania, ile się chce, rozdzielać, rozdawać. Nie wiem, czemu prawa autorskie dotyczą książek i piosenek, a nie dotyczą receptur, które w naszym współczesnym biznesie jest rozkradany na prawo i lewo, więc nie jest to przepis do użytku komercyjnego, więc jeśli chciałbyś to wykorzystać w swoim zakładzie, no to musisz to ukraść.
Bo ja deklaruję, że to jest do użytku domowego tylko. Jeśli się pytasz, skąd ja będę wiedział, że ty to ukradłeś, nie będę wiedział, ty będziesz wiedział. I zawsze, kiedy będziesz sobie to w cukierni robił, to wtedy sobie będziesz myślał, bo ci to przyjdzie do głowy, ukradłem taki przepis, będę się teraz na nim dorabiał. Więc nie, to jest do użytku domowego. Ulżyć mamom, które mają swoje dzieci, którym potrzebują dać coś tu słodkiego. Jeśli ktoś nie chce używać jajek, to niech zrobi bez jajek. Jeśli ktoś chce nie dawać cukru trzcinowego, to niech zrobi po swojemu. Przepis jest jaki jest. I teraz formujemy. Jak ja to formuję zazwyczaj? Ja to formuję gałkownicą. I to jest mi najprościej. Więc jeśli macie gałkownicę, no to macie po kłopocie. Jeśli nie macie, można to formować ręcznie, mocząc ręce na przykład w zimnej wodzie, żeby to się tak bardzo nie kleiło do rąk. Można to nabierać łyżką, ale jest to naprawdę szybko i w okamgnieniu. No i już. Mamy uformowane nasze ciasteczka. Wyszło 38 sztuk. I teraz będziemy piekli nasze owsiane ciasteczka. Minutnik nastawiamy na 13 minut, a piekarnik nastawiamy na 185 stopni. Czas start.
No i tak wyglądają oto nasze 38 owsianych ciasteczek bezglutenowych. Także są smakołykowe, słodkie. Czasem można zjeść coś słodkiego, ja nie mam z tym problemu. <clears throat> I jako że nie jestem weganem, to jest tam i masło, i jajka. Nigdy nie używamy margaryny w cukiernictwie takim współczesnym, bo to jest w złym tonie. Można dosypać jeszcze rodzynek garść, można dać posiekanych orzechów. I co nam tam jeszcze przyjdzie do głowy? Wszystko fajnie pozamykać, do puszek przechować, ciastka pyszne. Zjadłbym więcej, ale muszę dla Marioleńki zostawić trochę i zabrać do domu. Także szykujcie się, miejcie wszystko dobrze napisane. Zaczynamy. Pochwalcie się efektami. Zobaczymy, jak Wam to poszło.
Można dać rodzynki, dodać trochę. Można dodać trochę orzechów posiekanych. Jak już tam kto woli. Nie wszystkie dzieci lubią rodzynki, więc może nie trzeba. Wszystkie składniki, które były użyte, zostały albo powiedziane, albo napisane w trakcie trwania filmu, po to, żeby się przyłożyć i stać się wnikliwym i wytrwałym i cierpliwym, które to cechy sobie bardzo cenimy, a które tak szybko zanikają we współczesnym świecie. Czyli nie jest to i nigdy nie będzie kanał instant. Będzie to bardzo spokojnie i powoli. Ciasteczka fajne, płatków daliśmy 300 gramów i dwa rodzaje mąk po 100 gramów. Mąki możecie, jak mówiłem, dowolnie podmienić. No a ciastka przechowują się tygodniami. Można je szczelnie zamknąć albo do pudełka, do puszki. Są teraz różne te pudełka. Mogą być metalowe puszki po jakichś innych ciasteczkach. Mogą być takie plastikowe pudełka zamykane szczelnie. To nam nie spleśnieje, nie martwcie się. To może leżeć tygodniami, a czasem miesiącami, jeśli warunki przechowywania były dobre. Czyli robimy raz taką większą porcję i mamy schowane zawsze, jak później przyleci córka albo syn i mówi: mamusiu, a ja chcę coś słodkiego, nie masz nic. A mamusia mówi: mam ciasteczka owsiane, kiedyś taki gluten free piekarz pokazywał i mam zrobione, czekaj chwilę, już ci dam. No i mamy i dajemy.
Dlatego bądźmy przygotowani na <laughs> marzenia i pragnienia naszych dzieci, które zawsze jednak coś słodkiego chcą. No i jak zjedzą słodkie ciastko z cukrem trzcinowym raz na parę dni, to one nie umrą od tego, a i my się też nie przewrócimy. Dziękuję, że poświęciliście dzisiaj czas. Jeśli macie w rodzinie kogoś, kto wiecie, że sobie z tym poradzi, że może zrobić takie same ciasteczka, to podeślijcie mu to. Jeszcze raz proszę o wyrozumiałość, żeby nie użyć tego do komercyjnego. Łatwo jest wymyślić owsiane ciasteczka, więc sobie wymyślicie łatwo swoje, nie obrażajcie się. No i tyle. Zajrzyjcie do poprzednich treści. Kolejne będą przybywać. Jeszcze szybko muszę zrobić dla Was przepis na bezglutenowe babki piaskowe i na bezglutenowy piernik, bo idą święta. Już mamy listopad. Także dziękuję, że poświęciliście mi dzisiaj czas. Zostańcie ze mną na długo. Jeśli chcecie, subskrybujcie ten kanał. Jak komuś się moje warunki nie podobają, to się odsubskrybujcie. No i dziękuję, że ze mną jesteście. Pozdrawiam w imieniu swoim i Marioleńki, żony mojej fajnej. No i już. Trzymajcie się, odpoczywajcie. Notatki macie zrobione. A jeśli nie, to też się nie martwcie, bo jest pełny internet różnych przepisów na ciastka owsiane. Znajdziecie pewnie lepsze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Zwróćcie proszę jeszcze uwagę na kilka szczegółów. W zależności od tego, jakie będziecie Państwo mieli płatki owsiane, czasem można dać połowę na połowę grubych i cienkich. Jeśli dacie cienkie, same drobne płatki owsiane, sprawdźcie, czy odpowiednia jest konsystencja na końcu. Może będzie trzeba dosypać trochę jeszcze z 50 gram tych płatków, żeby to ciasto nie było zbyt luźne, bo ja tego nie wiem, jakie będziecie mieli ciasto. Cukier oczywiście trzcinowy można zastąpić zwykłym cukrem. Cynamonu nie musimy dać w ogóle. No i nie wiem jak wasz piekarnik. 13 minut powinno być na pewno wystarczająco, może wystarczy 12. Temperatura 180-185 stopni z termoobiegiem. No tak, żeby nam się nie wysuszyły te ciasteczka zbyt mocno. No i to tyle chyba, co ważnego chciałem jeszcze dopowiedzieć. Dziękuję.
Subskrybuj kanał Piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.